Użycie dużych przynęt nie zawsze wiąże się z dużą głębokością. Czasem mamy płytkie łowiska albo gęsto porośnięte. Nie chcemy takiej przynęty posyłać gdzieś głęboko, tylko prowadzić tuż pod powierzchnią wody. Współczesna technologia pozwala wyprodukować silikon, który jest wypornościowy, natomiast sama przynęta waży kilkadziesiąt gramów i zawsze będzie opadała. Dopalenie tego jeszcze główką jigową może spowodować, że przynęta będzie pracowała za głęboko, głębiej niż chcielibyśmy. Świetny zestaw do zbrojenia właśnie w taki sposób. Corkscrew Release składa się z solidnego drutu odpornego na zęby szczupaka, dwóch kotwic, koralika, wkrętki i szpilek do przytrzymywania przynęty. Zbrojenie jest bardzo proste. Wkręcamy wkrętkę w przynętę. Jak zawsze starajmy się to robić symetrycznie. Wkrętka jest bardzo długa, dlatego solidnie trzyma przynętę na miejscu. Nie ma tutaj możliwości, żeby agresywnie nawet walczący szczupak był w stanie nam to wyrwać z miejsca. Mamy wkrętkę na miejscu, taki zestawik. Wybieramy sobie miejsca, w których chcemy umocować kotwicę. Jedną warto zawsze, szczególnie przy dużych przynętach, umiejscowić w okolicach głowy, gdyż duże szczupaki podczas ataku niemal zawsze atakują przynętę od głowy. Wbijamy szpileczkę i pierwsza kotwica jest na miejscu. Na luźnym drucie szukamy miejsca na drugą. Obie kotwice są na miejscu. Koralik zabezpiecza nam cały ten zestaw i tak uzbrojoną przynętą możemy łowić naprawdę tuż pod powierzchnią wody. Jeśli okaże się, że jednak chcemy ją troszeczkę dociążyć, nie zmieniając jednak tego systemu uzbrojenia, w specjalne miejsce mocujemy ciężarek 2, 3, 5 gramowy, dociążając i stabilizując przynętę podczas pracy. Do mniejszych przynęt mamy także zestaw składający się z jednej kotwicy. System mocowania jest dokładnie taki sam, więc niekoniecznie tylko i wyłącznie duże przynęty. Czasem niewielka przynęta, ale chcemy nią połowić bardzo płytko, nie dociążamy jej główką jigową. I w taki sam sposób wkrętka ląduje od przodu w przynęcie, wkręcamy, zachowując symetryczność.
Wkrętka jest na miejscu. Kotwicę montujemy mniej więcej w połowie długości przynęty i mamy gotową, uzbrojoną przynętę na bardzo płytkie łowiska. Chcąc dociążyć ociupinkę naszą przynętę, specjalną ołowianą szpilkę wsadzamy w miejsce do tego przeznaczone. Przynęta jest troszeczkę cięższa i ustabilizowana.